Prawe lusterko. Widzi Pani, jak on się ładnie ustawia do krawężnika równolegle?
Widzę.
Jeszcze troszkę, jeszcze, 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 jeszcze odrobinkę i spokojnie i zatrzym. Jeszcze troszeczkę, 10 cm. Jeszcze odrobinkę i stoimy, Pani Anito, na luz. Ręczny proszę do góry. I to jest koniec manewru. Bardzo ładnie zaparkowany, proszę Pani. Tak jak teraz, jakby Pani zaparkowała na egzaminie pierwsza klasa.
Dobrze, by było.
Wyjeżdżamy. Spróbujemy jeszcze raz, czy wyjeżdżamy?
Tak, nie, spróbujemy.
Jeszcze raz.
Mhm.
No to proszę, włączymy lewy kierunkowskaz. Proszę mieć zawsze oko w lusterko, żeby tam nikogo nie było i niech Pani popatrzy, czy z przodu nic nie jedzie. Tak, żeby Pani sobie nie krzyżowała rączek, odrobinkę wyżej sprzęgiełko. Odrobinkę wyżej, jeszcze, jeszcze, jeszcze. I teraz dodajemy w prawo. Takie spokojne ruchy kierownicą. Niech Pani stara się kręcić. Jeszcze troszkę. I teraz wyprostujemy ładnie. Zawsze, żeby go Pani równolegle ustawiała do samochodu. No to wsteczny bieguś, migamy tak.
Prawy kierunek.
Zawsze niech Pani rzuci okiem, czy tam nikogo nie ma, bo nieraz może być taki numer, że ktoś nam podjedzie z tyłu, zawsze żeby Pani miała oko na to. I wolniutko ruszamy. Jak będzie widać koniec samochodu, to cały skręt w prawą stronę. Niech Pani sobie trzyma nóżkę nad hamulcem, w razie gdyby za szybko jechał samochód.
Już mogę?
Jest, no to cały skręt. I teraz tak, przedtem próbowaliśmy na lusterko, teraz spróbujmy klamkę, żeby była nad krawężnikiem. Widzi Pani klamkę przy tylnych drzwiach? Tak, żeby ona weszła nad krawężnik. Zakładamy, że nie ma z tyłu samochodu.
No już jest.
Jeszcze troszkę. Jeszcze, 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 jeszcze odrobinkę, jeszcze. I teraz prostujemy kółka. Jadąc, spokojnie prostujemy koła, bo nieraz może być taka sytuacja, że z tyłu nie będzie samochodu. Żeby Pani sobie umiała poradzić i w taki sposób. I teraz proszę jechać dotąd, dopóki krawężnik się całkiem nie schowa. I jak się schowa...
Nie zahaczę tego.
Nie, no to bardzo ładnie przechodzi.